Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu opowiemy o tym, co wyczynia Krzysztof Gawkowski, minister cyfryzacji, wicepremier, człowiek, który bardzo blisko współpracuje z PiS-em. Mieliśmy informację, wspominaliśmy Państwu, że mieliśmy informację o tym, że chroni ludzi Janusza Cieszyńskiego, że nawet prywatnie się zna i lubi z tym, że bardzo złym człowiekiem, bardzo złym, tak ogólnie, szanowni państwo, złym duchem samego rządu pisowskiego. Przypomnijmy, że jest to facet, który odpowiada w 100% za aferę respiratorową, za sprzeniewierzenie 160 milionów złotych, bo tam nie wierzcie w to, że te pieniądze jakoś tam zostały w jakikolwiek sposób odzyskane. Szanowni państwo, całe 160 poszło do kosza na śmieci. Oni tam po prostu w zamian za te po prostu odliczyli od tej transakcji jakieś tam respiratory, które kompletnie nie spełniały żadnych norm. Po prostu wyrzucili 160 milionów złotych w błoto, z czego potem jakieś 110 milionów policzyli jako rozliczone, chociaż nie było ku temu żadnych podstaw. To trochę tak jakby zamówić, nie wiem, 200 BM-ek, a następnie w rozliczeniu przyjąć i odliczyć, nie wiem, 100 małych Fiatów. I potem twierdzić, że jest wszystko git. Tak to mniej więcej można w uproszczeniu powiedzieć. My cały czas mówimy o gigantycznej korupcji. Panie Tomaszu Strzelczyk, to jest do szefa CBA. Zwracamy uwagę, że w Ministerstwie Zdrowia w roku 2020 były oferty nabycia respiratorów składane po prostu na adres e-mailowy i na normalnie biuro ministerialne. Wiemy to stuprocentowo, bo wiemy o tym od naszego kolegi, który naprawdę z czysto patriotycznych pobudek chciał te respiratory nawet taniej sprzedać w Polsce, bo nie było z tym problemu. On je miał fizycznie, nie musiał ich nigdzie sprowadzać i nikt nie był u pana Cieszyńskiego, u pana Szumowskiego, nikt nie był zainteresowany, opędzano się od niego po prostu jak od natręta. Idź pan z tym, a idź pan se wyślij ofertę, a przestań pan głowę zawracać. Tak to sobie, szanowni państwo, wyglądało. To była czysta i zwyczajna korupcja, za którą odpowiada pan Janusz Cieszyński, który wyciąga, szanowni państwo, CBA z jednej strony, agencję wywiadu z drugiej i mówi: odwalcie się, bo te chłopaki mi powiedziały, że to jest dobre. Wiecie państwo, Nie ma takiej procedury, która mówi, że ja mogę działać na szkodę Skarbu Państwa.
CBA i AW mogą kraść.
Tak, nie ma czegoś takiego, że jak ja mam glejt od Centralnego Biura Antykorupcyjnego albo od Agencji Wywiadu, że mogę się dopuścić niegospodarności, to nie można mnie ukarać.
Mogę podatników okraść na 160 milionów co najmniej, albo więcej.
Szanowni Państwo, bo tam on jeszcze robił większe interesy, które na przykład, o którym...
Przepatrzmy laptopy, które teraz znowu dla młodych ludzi. Tak.
Tak, ale to też, ale jeszcze po drodze była ta sprawa, bo tam wiesz, laptopy to jeszcze skomplikowana sprawa, trzeba po prostu pokazać tam tego, ale były historie takie, o które opisała Najwyższa Izba Kontroli. Ona jest po prostu i założyła zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, gdzie oni kupili 10 respiratorów w cenie 10 razy droższej niż cena producenta i następnie po kupieniu załadowali to do agencji, rządowej agencji, najpierw chyba się jeszcze wtedy nazywa.
Mieli to poprzez KGHM.
Tak. I Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, albo to, ale chyba to jeszcze wtedy była Agencja Rezerw Materiałowych, to nie ma znaczenia, to jest do sprawdzenia. I szanowni Państwo, na czym polega numer? Oni nie tylko kupili to 10 razy drożej, tylko że te respiratory się kompletnie do niczego nie nadawały, jeżeli chodzi o COVID. Wiecie Państwo, 10 milionów złotych po prostu, przepraszam, 10 tam straty po prostu tego typu, to są te 10, przepraszam, nie milionów, tylko te respiratory, to jest po prostu coś, jak zapytano o to Szumowskiego, to stwierdził, że nie Szumowskiego, tylko Cieszyńskiego, to stwierdził, że Marian Banaś realizuje zemstę polityczną agendy. W ogóle się nie ustosunkował do tego, co kupił w Gazecie Wyborczej, dlaczego to kupił. To jest, szanowni Państwo, po prostu coś, co do tej pory powinno zostać wyjaśnione. Pan Janusz Cieszyński już dawno powinien mieć uchylony immunitet. Po drugie, my mówimy w naszej sprawie, ponieważ używano przeciwko nam NASK-u do inwigilowania nas i my wiemy o tym, że to była, jakby to powiedzieć, ten NASK działał i inwigilował nas pod bezpośrednim nadzorem pana Janusza Cieszyńskiego. Pan Janusz Cieszyński współpracował z Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego w tej sprawie, dokładnie z panem Krzysztofem K., który dzisiaj pracuje sobie w agencji, w biurze, przepraszam, badań kryminalistycznych i to jest facet, który, szanowni państwo, używał Pegasusa dla Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, chociaż sam wcześniej brał udział w opiniowaniu tego, że tego nie wolno używać. Czyli, szanowni państwo, mamy tutaj jakąś dziwną po prostu dwoistość. Z jednej strony stwierdzenie, że ABW nie ma prawa tego używać, bo jest to coś, co jest niebezpieczne, także z kontrwywiadowczego punktu widzenia, po czym mamy zlecanie przez tych samych funkcjonariuszy działań CBA, które się, no, szanowni państwo, to jest tak jakby powiedzieć, że danego działania nie można zrobić, bo to jest przestępstwo, a następnie zlecić to działanie innej rządowej agencji. No to jest, szanowni państwo, fakt, że nie ma w tej sprawie postępowania, fakt, że pan Tomasz Siemoniak, pomimo przecież dostaje stenogramy z naszych rozmów, to nawet zakładając, żeby nie wiedział.
I zdjęcia z tych różnych zakrytych punktów obserwacyjnych pod naszymi domami, no to kpiny to są to.
Tego nie wiem. Myślisz? W każdym razie, wracając do pana Gawkowskiego, szanowni państwo, on powołał teraz Annę Streżyńską, było minister cyfryzacji w rządzie PiSu i było prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej, na szefową Instytutu Łączności. To jest kolejny przykład, w której człowiek lewicy, pan Krzysztof Gawkowski, sięga po kadry PiSu.
Pisowskie.
On nie dokonuje wyczyszczenia kadr pisowskich. Ja przypomnę też o gigantycznej prowokacji, w której wziął udział resort łączności. Ta prowokacja polegała na forsowaniu przez urząd, przez Ministerstwo Cyfryzacji wprowadzenia w Polsce cenzury. Że to była też piękna piłka, bo w tą cenzurę nawalał pan Janusz Cieszyński. I to było zrobione w taki sposób, że osłabiało wynik wyborczy, szanowni państwo, Koalicji Obywatelskiej przed wyborami do Parlamentu Europejskiego w zeszłym
Niepotrzebna wrzutka to była, to absolutnie. Tak.
Tak, i to jest pytanie takie. Pytanie jest takie, dlaczego pan Krzysztof Gawkowski bawi się w promowanie kadr PiSu? No.
Dokładnie, ja już wielokrotnie Państwu mówiłem o tym, jak pan Cieszyński, no już w sytuacjach takich podbramkowych, pamiętam jeden z wywiadów Tak jest, o ile się nie mylę, chyba też u pana Morozowskiego, redaktora Morozowskiego, gdzie ewidentnie na pytania takie już niezwykle konkretne dotyczące właśnie i respiratorów, i wszystkich innych działań później związanych z pełnieniem funkcji jeszcze w Ministerstwie Zdrowia i później już w Ministerstwie Cyfryzacji, o ile się nie mylę, no to pan Cieszyński wskazywał służby specjalne. Należy to wyjaśnić dokładnie, czyli kontakty pana Cieszyńskiego ze służbami specjalnymi, później ten jego deal z tymi sprzętem dla czwartoklasistów. Janek dokładnie pokazał, że ten sprzęt już czekał. Po prostu ta ilość tych komputerów czekała już na to, żeby została sprzedana. To znaczy była to jakaś pula, która no gdzieś nie została sprzedana i później ktoś pomógł ją upłynnić. To jest niezwykle, niezwykle interesujące. Wiecie Państwo, całą rolę pana Cieszyńskiego podczas COVID-u. To też jest, zobaczcie Państwo, na razie nie ma w ogóle sprawy dotyczącej ministra Szumowskiego. Tam było mnóstwo niewyjaśnionych spraw, nawet w związku z działaniem pana ministra Szumowskiego w NCBR-ze. Czekamy na to, żeby to było zrobione. No, tam jest kwestia miliardów złotych. Naprawdę miliardów złotych. Pamiętajcie Państwo, że szczególnie już drugi lockdown posłużył PiS-owi do olbrzymiego złodziejstwa. Po prostu do olbrzymiego złodziejstwa. I teraz te kontakty pana Gawkowskiego z Cieszyńskim, ja rozumiem, to nie jest tak, że my możemy wybierać komuś, z kim się możemy kontaktować, a z kim nie. Ale jeżeli to jest powiązane z tą pracą zawodową, czyli jak gdyby ta ciągłość działań PiSu w tak newralgicznym ministerstwie, w takiej części państwa, tak ważnej, no to tutaj no, pan Siemoniak powinien coś zrobić, ale no, do kogo ja się zwracam? Sami Państwo widzicie, że na to nikt nie zwraca uwagi. Pamiętajcie, że w jakiejś sytuacji rzeczywiście kluczowej, szczególnie teraz podczas kampanii wyborczej, możemy mieć do czynienia z jakąś prowokacją, bo niewątpliwie PiS to będzie chciał przygotowywać. I tak jak Janek mówił o tej wrzutce w sprawie cenzury, to przeszło tak bez echa, to jest niedocenione, ale nie wiem, czy pamiętacie Państwo, jaka awantura była kiedyś w sprawie ACTA. Przypomnijcie sobie Państwo. To po prostu takie rzeczy są w stanie, jeżeli nie przewracać rządy, to na pewno no, zmieniać poparcie. Olbrzymie. I tutaj też taka możliwość istnieje, bo to jest niezwykle newralgiczny sektor. Pamiętajcie Państwo. I nagle okazuje się, że dalej ludzie z PiSu, którzy zasłaniają się służbami specjalnymi, które nie zostały absolutnie przez tutaj nowo mianowanych już teoretycznie naszych ludzi, wyczyszczone z PiSu, działają. To jest bardzo poważne zagrożenie. Ja mam nadzieję, że pan premier Tusk już po wygranych wyborach prezydenckich, bo na to liczę, no będzie już czyścił. Po prostu będzie musiał czyścić. To jest konieczne. To jest po prostu konieczne. Tak jak, zwróćcie Państwo uwagę, jak przyspieszył pan prokurator Bodnar. Pan minister Bodnar rozumie, że w takim stanie prokuratury zostawić nie może. I działa.
Znaczy on chce, wiecie Państwo, jeżeli wybory wygra Rafał Trzaskowski, to oni chcą to po prostu jednym ruchem ręki dokonać tych zmian.
Tak.
I dlatego między innymi, wiecie Państwo, dlatego
Ale teraz nie można pozwolić rynku na tę zabawę.
Andrzej Duda będzie najprawdopodobniej wbije nóż w plecy tego Karola Nawrockiego, przede wszystkim dlatego, że Mentzen ma większe szanse w drugiej turze. Po prostu. To nie jest tak, że on wygra tą drugą turę, tylko ma większe szanse. Wiecie Państwo, to trudno powiedzieć o ile, ale ma. Aczkolwiek Tomek mówi, że jak ostatnim czasem się przysłuchał Mentzenowi i Nawrockiemu, to uważa, że Nawrocki mimo wszystko jest na poziomie wyższym niż ja, szanowni Państwo, patrzę na jednego i drugiego i to jest, przepraszam, to naprawdę to są poziomy blisko dna.
Naprawdę. Janek, naprawdę z otwartymi, tak powiem, szeroko oczami oglądałbym debatę Mentzen-Nawrocki. To by był hit. To u nas, żeby coś takiego mogło nie nastąpi, to nigdy. Ja wiem, że to jest marzenie, że tak powiem, świętej głowy, <laughs> ale bardzo bym chciał tą debatę.
W każdym razie ale mamy do czynienia, że jeden z członków rządu, Lewicy, uprawia politykę, w której tak naprawdę po pierwsze, znaczy to jest polityka biznesowa, żebyście wiedzieli.
Temat ekonomiczny w szczególności.
Pani Anna Streżyńska jest kojarzona z panem prawnikiem woźnym, którym tutaj jest ze znanej kancelarii, którzy łączą naprawdę w sobie gigantyczne interesy.
Tak.
I tutaj, szanowni Państwo, jak ja patrzę na to, to pewnie panu Gawkowskiemu ganz egal, że robi dobrze PiSowi, on po prostu chce wejść w układy biznesowe. No i tu znowu, tu się powinna, tylko nie mamy Centralnego Biura Antykorupcyjnego, bo Centralne Biuro Antykorupcyjne jest związane z PiS-em, no to co ono będzie ścigać i badać
Cieszyńskiego będzie ścigać.
Tak,
Układy Cieszyńskiego.
układy Cieszyńskiego, układy pisowskie z lewicą. Natomiast zwracamy uwagę, szanowni państwo, bo wiecie państwo, no znowu, nas tu naprawdę nie ma aż tak dużo, aczkolwiek się rozwijamy, nie ma nas tak dużo, żebyśmy byli w stanie wydelegować człowieka do tego, żeby sprawdził, jakie interesy Gawkowski załatwia, nominując panią Streżyńską i gdzie jest tego. Gdyby ktoś chciał do nas napisać w tej sprawie, bo, szanowni państwo, to są ewidentnie interesy biznesowe. Wiecie państwo, to są układy.
Nie są dobre dla Polski, to są dobre dla tych ludzi, którzy
Znaczy to są, szanowni państwo, to są rzeczy, w których to wystarczy, jakby to powiedzieć, ja kiedyś...
odrobinę zaangażowania, no teraz chociażby ABW.
Wiecie państwo, czasem te konflikty interesu, one nie są, to nie, tu mamy do czynienia z ludźmi, którzy są bardzo inteligentni i tu nie ma, szanowni państwo, przepraszam, nic na rympał. Tu naprawdę trzeba się mocno nagłowić, żeby znaleźć tego. To ja państwu mówię, że to taka moja dziennikarska intuicja podpowiada mi, że za tą nominacją kryje się jakiś deal. Dlatego, że pan Krzysztof Gawkowski po prostu jest na miejscu. Ja państwu powiem, że to tak trochę wygląda mi, jak to, co się dzieje w TVP.
Il albo konieczność, Janku.
Nie, Tomku, bo to jest tak jak w TVP. W TVP de facto odsunięto PiS od władzy, tak, w TVP, ale zostawiono ludzi pisowskich. Szanowni Państwo, nie dokonano czystek. Panowie od Syguta byli kiedyś na samym początku i od pana Gorgosza byli w jednym takim towarzystwie, gdzie między innymi, nazwijmy to, byłem dla nich niewidoczny, ale ich bardzo wyraźnie słuchałem, gdzie przyszli, nazwijmy, do ludzi związanych kiedyś ze mną, o czym oni nawet nie wiedzieli, i zaproponowali im wejście na pokład po prostu TVP, bo oni pracują dla innych telewizji komercyjnych, wejście i dokonanie po prostu przejęcia tej anteny. No to oni powiedzieli, że mogą wejść, mogą to zrobić, tylko, że tak powiem, prawo życia i śmierci wobec zastanych na miejscu należy do nich. I tu dostali odmowę. I szanowni państwo, no to jak dostali odmowę, to oni powiedzieli, że nie będą, przepraszam, z łobuzami się bujać, nie będą tam wchodzić w sytuacji, w której będą musieli oglądać te mordy ludzi, którzy przez 8-7 lat wysługiwali się PiSowi. I dlaczego to oni zostawili niektórych ludzi? To państwu powiedzieliśmy. Przychodzili ludzie i oni przychodzą z PiSu i mówią tak: słuchajcie, nie wyrzucajcie nas, widzicie, tutaj są te pompy ssąco tłoczące, tu jest jedna, ona szła do tego, tu jest druga, ona szła do tamtego, to my te pompy teraz przepniemy i wepniemy tam, gdzie wy chcecie. Czy przeniesiemy ten strumień pieniądza, który sobie PiS wypompowywał z TVP, w miejsca, do których wy chcecie.
I moim zdaniem, Tomku, to samo zachodzi w resorcie cyfryzacji. To znaczy Cieszyński przychodzi do Gawkowskiego albo bezpośrednio, albo poprzez jakichś ludzi i mówi: słuchaj, tu są takie a takie interesy, ty nam nie zabijaj, ty się podłącz. Zobacz, przecież to tego. To, szanowni państwo, to są bardzo śliskie układy, ponieważ tu bardzo trudno naprawdę, to nie jest na zasadzie takiej, że ktoś przychodzi, daje walizkę kasy. Nie, szanowni państwo, to jest wprowadzanie określonych kancelarii prawnych.
Nie, nie, nie. Danie komuś kontraktu to są pieniądze.
Ja bym się chciał dowiedzieć, dla kogo dziś pracuje, tylko wiecie państwo, no mówię tego, dla kogo dziś pracuje kancelaria pana Woźnego. Jakbym się dowiedział, jakbym zobaczył jego listę klientów, to bym sobie, szanowni państwo, się dowiedział wtedy, o co chodzi z nominacją pani Streżyńskiej i gdzie jest ten raz. Więc tutaj, szanowni państwo, zapraszam na adres e-mailowy. Jeżeli ktoś z tych, którzy nas słuchają, bo to jest wąskie środowisko, szanowni państwo, może do mnie napisać, oczywiście anonimowość gwarantowana, może mi wytłumaczyć, gdzie jest interes polegający na nominowaniu ludzi PiSu przez pana Gawkowskiego, dlaczego on wchodzi w to, gdzie jest wypłata, o którą decyzję chodzi. Bo to, szanowni państwo, to są wielkie kontrakty. Czasem muszę państwu powiedzieć, jest na przykład rzecz, która została zrobiona, która jest gigantyczną korupcją, ale trudno to udowodnić. Jest więc coś takiego, co się nazywa, szanowni państwo, cyfrowy podpis kwalifikowany. I to jest wymieniane co 2 lata, generuje około 200 milionów złotych w ciągu 2 lat. 200-250. Ale mamy też, szanowni państwo, profil zaufany, polegający na tym, profil zaufany pozwala nam, szanowni państwo, złożyć dokumenty do Krajowego Rejestru Sądowego, pozwala nam się logować do sądu, obsługiwać wszystko, ale już na przykład nie pozwala nam wysłać z niezrozumiałych przyczyn zeznania podatkowego do Urzędu Skarbowego. Tu trzeba mieć cyfrowy podpis kwalifikowany. Szanowni Państwo, od strony bezpieczeństwa nie ma żadnego znaczenia, którego to używa. No i teraz pytanie jest takie, dlaczego 4 firmy komercyjne dostają co 2 lata 200, 250, 300 milionów złotych naszych pieniędzy przedsiębiorców, też podatników państwa moich, tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś sobie wymyślił, że ten profil zaufany to nie będzie do wszystkiego. A niby dlaczego nie? Niby dlaczego ma być ten cyfrowy podpis, szanowni państwo, tego? Ja, szanowni państwo, podpisuję profilem zaufanym nawet dokumenty w relacjach handlowych i wszystkie prywatne firmy uznają to za właściwe, bo skoro sądy uznają to za właściwe, to dlaczego mają nie tego? I tutaj, szanowni państwo, też jest pytanie takie. Kto tą ustawę kiedyś wprowadził? I to wiecie państwo, to jest to, bo to jest zrobienie takiego korytka, ćwierć miliarda złotych na 2 lata. Szanowni państwo, dla 4 firm, czy tam 5. Chyba było 4, jak sprawdzałem ostatnim razem. I wiecie państwo, no to jest właśnie, na tym polega taka nowoczesny, ktoś powie, że to jest lobbying, bo nie uchwycicie momentu, gdzie nastąpiła wypłata, bo to jest bardzo trudne do znalezienia, gdzie ci, którzy to robili, dostali faktury, gdzie się pojawiają PR-owcy, gdzie się pojawiają takie firmy jak Przemka Wiplera, które nagle lobbują za tym rozwiązaniem i nikt nie zadawał pytania i nie zadaje pytania, ale po co ten podpis kwalifikowany cyfrowy, skoro jest profil zaufany, który jest tani i nie kosztuje przedsiębiorców. Dlaczego ja mogę składać dokumenty do sądu, a nie mogę złożyć profilem zaufanym dokumenty do skarbówki? Bo ja stanąłem, szanowni państwo, 4 lata temu przed koniecznością, że muszę, szanowni państwo, albo zapłacić 1000 złotych księgowości, bo musiałem złożyć 4 zerówki, bo ja nie byłem niestety Krzysztofem Stanowskim,
Ja też to robiłem tam.
mnie ścigała skarbówka, że nie złożyłem 4 zeznań podatkowych. Bo ja nie wiedziałem o tym, że jak spółka nie ruszyła i nie działała, to też trzeba składać po prostu roczne zeznania.
W tym samym miejscu, Janku, niedaleko ciebie jakaś taka kanciapa komputerowców, podejrzana, dziwna i takie pieniądze.
Tak, tak.
To takie, to jest to.
Tak, w tej samej robiliśmy.
W tej samej kanciapie. Ale ja jeszcze mam pytanie, no przecież panie Siemoniak, przecież teraz Unimot zaczyna szukać gazu w Polsce. To teraz tak, to będzie można, teraz jeszcze będą konkurencję dla PGNiG robili? Co wy robicie? Teraz? Czyli Ruscy będą szukali gazu de facto dalej? I ludzie z CBA? Przecież wchodzicie w takie rzeczy i wy się na to po cichu zgadzacie.
Szanowni Państwo,
Będzie kryminał kiedyś z tego.
historia na weekend w dobrych kioskach, w dobrych empikach, szanowni Państwo. Historia bez cenzury wchodzi jutro, to już nie promuję tej dzisiaj, aczkolwiek tam pamiętajcie, ci z Państwa, którzy nie nabyli, to na stronie Hognot macie jeszcze aktualną, parę sztuk jeszcze zostało aktualnej historii bez cenzury. Tam jest świetny materiał o Donaldzie Trumpie i jego związkach z KGB. A tu macie, szanowni Państwo, prawdziwy Konrada Wallenroda, żydowską wojnę w Warszawie. I szanowni Państwo, oczywiście przypominamy o Metatronie i naszych nowościach. Za tydzień już, szanowni Państwo, nawet za niecały tydzień, bo najpóźniej w poniedziałek będziemy Państwu wysyłać książki doktorki pani Aleksandry Sarny, seksuolożki, psycholożki, psychoterapeutki. A no i oczywiście też jest audiobook, który się cieszy świetną popularnością, dlatego że genialne wykonanie pani Anny Ryźlak, lektorki, która świetnie to przeczytała.
Ja też jeszcze Państwu przypominam książkę Sylwestra Latkowskiego o tych, co krzywdzili dzieci na przestrzeni ostatniego ćwierć wieku, o zmowie pomiędzy ludźmi, którzy, szanowni Państwo, po prostu są wpływowi, dziennikarze, politycy, ludzi służb, którzy niestety przyzwalają na to, na bezkarność właśnie chociażby sprawców krzywdzenia dzieci na dworcu centralnym sprzed 25 lat. W czym był, jak powiedział kiedyś, ujawnił 4 lata temu Paweł Wojtunik, w czym był zaangażowany jeden z czołowych polityków PiS.
Od razu zaczęto go dręczyć i jego rodzinę.
Tak, i tuż po tym, jak to zrobił, zaczęto dręczyć jego rodzinę, dzwoniono do jego córki z jego telefonu, tak jakby, tak zwany spoofing, tak, to jakoś tam szło, który polegał na tym, że po prostu słyszała głos z telefonu taty, że siedzę obok taty, tata nie żyje. Wyobraźcie sobie, co czuje dziecko, jak słyszy coś takiego.
Niech pan Potek powie, skąd jego kariera z szefa komendanta na dworcu centralnym policji do nagle tak ważnej funkcji w CBA, prawda?
Prawda? I to jest książka, i to jest audiobook Sylwestra Latkowskiego.
Tak. Panie Grzegorzu. Ale teraz, jeżeli można, no bardzo dziękuję panu ministrowi Bodnarowi, zadaję ciosy. Panie Jarosławie, panu Jarosław po 17:30. Jednak żeście Bodnara znerwowali i dzieje się. Szkoda, że się Siemoniak nie bierze do roboty mocniej. I Bodnar pisze tak. Na X. Panie ministrze Ziobro, czy naprawdę chciał pan z kolegami prokuratorami unieważnić wybory 15 października 2023 roku przy wykorzystaniu analiz Hermesa? Serio? Pozdrowienia ze 100-milowego lasu. Komunikat prasowy o śledztwie dotyczącym oprogramowania. Mamy tutaj dalej. No, to się robi grubo. To się robi grubo. No to nasz Zbigniew musi sobie przyszyć płuco, już nie wiem do czego teraz, bo to się robi grubo. To ten stanik, zamaszek, tam te wszystkie rzeczy, to jest zrobione.
A pamiętaliście, jak mówiliśmy, że próbują?
A mówiliśmy, tak? Pamiętacie, co wam Janek mówił o Hermesie? Tak, tak. Nie, nie ma Janka w Hermesie specjalnie. Nigdy nie było Janka w Hermesie.
Wiadomo, że jestem, Tomku.
Janek, <laughs> proszę cię.
To mnie nie wymieniają mnie publikacje.
Janek, błagam cię, no proszę cię.
Nie wymieniają mnie publikacje, no, szanowni państwo.
Oni dygotali, no. Także brawo, panie ministrze, brawo, brawo. No pan im wziął za... Oj, panie Zbigniewie, i pan nie wiedział o tym, panie Jarosławie, oczywiście, że wy chcieliście wybory rozwalić. I po to ten rząd dwutygodniowy, te rzeczy, coraz bliżej do więzienia. Tak, do więzienia, panie Jarosławie, do więzienia.
Szanowni Państwo, do więzienia. Ja przypominam jeszcze raz o audiobooku, który żeśmy wydali Sylwestra Latkowskiego. To jest najmocniejsza jego książka, moim zdaniem. Naprawdę warto posłuchać od jutra, pojutrze będzie na pozostałych platformach, dziś na hognot.pl, a ja Państwu mówię do zobaczenia.